Higiena rasowa jest w tym mieście na tym samym poziomie, co higiena osobista jej mieszkańców.
Mm. Ja w sprawie zlecenia.
A, jakieś stworzenie zmasakrowało nocny patrol. Wszyscy uzbrojeni po zęby. Chłopy na schwał.
Skąd wiadomo, że to potwór?
Wystarczy spojrzeć na zwłoki.
Jak wyglądały ciała zabitych?
Jak żyję, nie widziałem czegoś takiego. A człowiek już się przecież na trupy napatrzył. Kiedyś słyszałem opowieści o ludziach, co na pustyniach Zerrikanii ginęli od gorąca. Ci zabici właśnie tak wyglądali.
Na początek porozmawiajmy o nagrodzie. Znam swoją cenę.
No dobrze. Myślę, że tyle mogę ci zapłacić. Oczywiście jak się spiszesz.
Ciała zostały już pochowane?
Był rozkaz, żeby ich spalić. Nasz medyk dobrze im się przyjrzał. Z nim gadaj. Siedzi teraz w dokach.
Zobaczę, co się da zrobić.
Zapłacimy. Razem z chłopakami zrobiliśmy ściepę na nagrodę.
Daj miedziaka. No proszę, kolejny dziwotwór. Ze strachu taki blady jesteś?
Ty jesteś medykiem.
Czym mogę pomóc?
Badam sprawę zabitych strażników. Podobno dokonywałeś autopsji.
Wynajęli cię, żebyś się tym zajął. Dobrze, chętnie pomogę.
Interesuje mnie, czy widziałeś na ciałach ślady pazurów lub kłów.
Śladów kłów nie widziałem. Pazurów też nie. Jedynie ślady paznokci po przygodach z dziwkami.
Gdzie znaleziono ostatnie ciało?
W bocznej uliczce przy drodze z doków do dzielnicy burdeli. Ktoś porzucił je w środku nocy.
Obejrzę to miejsce.
Słyszałem, że ciała były wysuszone.
Też uważasz, że zabił ich potwór? Nie sądzę. Zwłoki były wysuszone, ale może próbowali pojmać czarodzieja i ten rzucił jakieś paskudne zaklęcie?
To było odwodnienie?
Nie. Nie wiem, do czego innego to porównać.
Dziękuję za pomoc. Obejrzę miejsce, w którym ich znaleziono.
Powodzenia!
I śmierdzi pod skrzydła.
Nie chce mi się nawet strzępić języka.
Ejże, się rycerzu, giermka nie szukacie? Dobra szajs. Ej, siwy! Czemu osiwiałeś? Ty, patrz jaka łajza.
Masz jakiś problem?
Tu znaleziono ciała. Może trafię na jakieś nietypowe ślady.
Co to właściwie jest burdel? Burdel to jest jak masz bałagan i trzeba odłożyć zabawki na miejsce.
Ślady dziecka.
Czyli chodzą do pasiflory, żeby sobie posprzątać?
Zaraza, ruchliwe miejsce. Wyraźne ślady kopyt.
Chyba tak. No bo zobacz, jak stamtąd wychodzą, to koszule mają rozpięte i są zmęczeni, że aż dyszą.
Koń. Nie, konie nie chodzą na dwóch nogach.
A jeden z nich mówił, że zawsze tam zagląda, jak ma brudne myśli. Słyszałem na własne uszy. Kurde, <laughs> dziwni są ci dorośli.
Nie mam siły. Zachowuj się, przybłędo.
Trop prowadzi do kuternogi Katarzyny.
Fararararararara. A co byś powiedziała na zabawy w trójkę?
Mam sobie wziąć jakąś koleżankę do towarzystwa?
No.
I co, jednak cię naszła ochota?
Słyszałaś o morderstwie strażników?
Wielu tutaj umiera. Z rozkoszy.
Wiem, że kłamiesz. Doprowadziły mnie tutaj ślady mordercy.
Nie pozwolę się obrażać. Skoro jesteś takim dobrym tropicielem, to poradzisz sobie sam. Żegnam.
Rozejrzę się tutaj i poszukam śladów na zewnątrz.
I co?
Bywaj.
Masz wulgarność wypisaną na twarzy.
Czarni, redania. Pff, byle płacili i nie bili.
Kotku, widzisz mnie?
Fajno.
O!
Pokąsasz mnie, wilczku?
Fajno.
Ktoś wyrzucił flakonik po perfumach. Kto używa drogich perfum w tak podłej dzielnicy?
Ej, Jasiek, ty jesteś najstarszy, to powiedz, co to właściwie jest burdel?
No proszę, kolejny dziwotwór.
Burdel to jest jak masz bałagan i trzeba odłożyć dzban.
No i co? Naprawił? Nie. Powiedział, że to pomyłka.
To tutaj. Hmm, ten człowiek dziwnie się zachowuje.
Gdzie ja jestem?
Wszystko w porządku?
Przecież byłem w tym domu.
W tamtym?
Chyba tak. Muszę iść i odpocząć.
Był pod urokiem sukuba? Muszę jakoś dostać się do tego domu i sprawdzić.
Ach!
Kiedy ostatni raz myłeś włosy?
Zachowuj się, przybłędo. Tu Novigrad, nie twoja
Bo czarownica to siedlisko zła! Z koboldami spółkuje!
Witaj, Mizeroto!
Uh!
To się po ulicach plątasz, co? Ludzi uczciwych do myśli nieczystych prowokujesz!
W lożku, gdzie trzymają wiedźmy do palenia, to studni. Strażnicy sobie zamtu.
Co ty wymyślasz znowu?
Czekaj, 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 czekaj. Wyglądasz znajomo.
To Kroćset!
O, wątło wyglądasz. Nieświeże mięso zeżarłeś.
Szczać mi się chce.
Spaśli się na niedoli ubogich, więc oni teraz brzuchy patroszy. I oczyska wyrywa, bo z pogardą na prostych ludzi spozierają.
Do diabła z wami wszystkimi!
Ah!
Gadanie!
O, Nieświeże mięso zeżarłeś.
A ten co, co tu robi?
Głupi, nie widzisz, że to wiedźmin? Pewno bestię jakąś tropi.
Wieczny ogień nas chroni, u potworów i monstrów sraczkę wywołuje.
Kim jesteś?
Słyszałaś kiedyś o Wiedźminach?
Przyszedłeś mnie zabić?
Na początek chcę porozmawiać. Dlaczego zabiłaś tamtych strażników?
Byłam nieuważna i zaskoczyli mnie. Chcieli mnie zamordować, więc musiałam się bronić.
Tylko tyle? Żadnej wzruszającej historii o ludzkiej nienawiści do wszystkiego, co obce?
Nie zwykłam kłamać. Nie zwykłam też zabijać bez powodu.
Musisz opuścić miasto.
Hmm, a jeśli tego nie zrobię?
Wtedy będę musiał cię zabić.
O, zawsze to samo. Nie cierpię zmian. Byłam głupia, że dałam się zaskoczyć.
Będę musiał skłamać, że cię zabiłem. Zwykle przynoszę trofeum.
Dobrze, weź to. I jeszcze to, bo póki co jestem na ciebie wściekła. Ale wiem, że gdy będę już daleko, złość mi przejdzie.
No i co?
Skandal!
Zabił?
Takich szubrawców do miasta wpuszczać!
Elfia krew, co? Double szajs.
Mm. Strażników zabił sukub.
Su... Sukub? Tutaj? W Novigradzie? Przecież światło wiecznego ognia chroni miasto.
Widać były jakieś przerwy w działaniu. Tak czy owak sukub nikomu nie zrobi już krzywdy. Oto dowód.
Chylę czoła przed mistrzem. A oto obiecana nagroda.
Bywaj.
Ducha taka, ten lata jak w pęcherze.
Wieczny ogień oświetli wam drogę.
Że też cię straż do miasta wpuściła.
Ech, nie chce mnie się żyć. Czego tu szukasz, sadysto? Żebym was tu więcej nie widział!
Myśmy tylko chcieli...
Go! Następnym razem nogi z dupy, bo wyrywam i wsadzę w żyć, aż wam gębą wyjdą! Geralt, jak zawsze w porę!
Zoltan, jak zwykle z butem na czyjejś życi. Co to za jedni?
Lokalny folklor. Chwilę mnie nie było i patrz ich, zadomowili się tu jak u siebie. Dobra, czas na wiosenne porządki. Trzeba ich stąd wykurzyć. Przyłączysz się?
Wedle życzenia. Starczy tego dobrego.
Szlok! Chodu! Jak za dawnych dobrych czasów, co?
Ta, zupełnie jakbyśmy nie wyjeżdżali z Vergen.
A mówiłem, żeby tu nie przychodził.
No, sprawnie nam poszło. Teraz to możemy przywitać się, jak bogowie kazali. Sto lat cię nie widziałem, druhu.
Witaj, Zoltan. Dobrze wyglądasz.
Ano, trenowałem ostatnio. Przez tę wojnę mahakamskiego trójniaka nie uświadczysz, ale redańskie jasne doskonale go zastępuje. Tyś za to trochę zmarniał. Trapi cię coś?
Chodzi o Ciri. Wiem, że była w Novigradzie. Może nawet dalej jest.
Znaczy, że wróciła? A to dopiero. Ciekawe, czy bym ją teraz w ogóle poznał. Ile to już lat? Sześć? Siedem? Ale co ona tu właściwie robi?
Prawdopodobnie się ukrywa. Może być w niebezpieczeństwie.
Śniła ci się?
Kilka razy. Ona i Dziki Gon.
Uuu, niedobrze.
Nie, nie za bardzo, ale za to wiem, że kontaktowała się z Jaskrem.
No to mamy problem.
A gdzie jest Jaskier?
Ha! Sam bym chciał wiedzieć. Może by mi wyjaśnił, co tu się u diabła wyprawia. Wróciłem przed chwilą, sam widziałeś. Myślałem, że czeka na mnie gorący udziec i zimne piwo, a tu dupa. Jaskra nie ma, wszędzie bajzel, lokal zajęty przez włóczęgów, pojęcia nie mam, co się stało.
Hmm, rozejrzyjmy się. Może trafimy na coś, co nas na niego naprowadzi.
Dobra myśl. Proponuję zacząć od parteru. Lubił tam siedzieć i pisać. Ohoho, list od wdzięcznej muzy.
A tajemnica korespondencji z najprzedniejszych winnic.
<laughs> Na winie Jaskier zna się jak nikt.
Hmm, to ta lutnia, którą dostał od elfów z Dolblatana?
Aha, jeśli jej nie wziął, musiało mu się bardzo śpieszyć.
Hmm, dziesięć beczek wytrawnego z Toussaint, pięć skrzynek sodeńskiego trójniaka. Hm, nic ciekawego.
Nie, właśnie tego szukamy. To jego terminarz.
Ta, Jaskier i terminarz. Bardzo śmieszne. Obaj dobrze go znamy. Nawet jeśli coś tu notował, to pewnie po swojemu. I tylko on umie się rozeznać w tym chaosie.
Poczekaj, może nie będzie tak źle. Razem z tym zacnym przybytkiem spadły na niego nowe obowiązki, w tym buchalteria. Notował też terminy spotkań, oficjalnych i prywatnych. Z kim się ostatnio widywał? O, jest. Hmm. Wygląda na to, że ostatnio widywał się tylko z dziewczynami.
Hmm, niezły pomysł. Jaskier ma długi język. Może wypaplał którejś ze swoich przyjaciółek coś, co nas na niego naprowadzi.
No właśnie na to liczę. Hmm, no dobra. Musimy się jakoś podzielić. A, niech będzie tak. Przepytam dziewczyny z mojej kartki, a ty ze swojej. Zgoda?
Zoltan, zaczekaj. To jest wierszem.
A czym ma być? Przecież to notatnik Jaskra.
Wspaniale. No dobra, widzimy się tu za jakiś czas. Wymienimy się informacjami.
Ja tu jeszcze trochę ogarnę, zanim pójdę. Nie chcę zostawiać takiego syfu. A ty? Dobrze by było, żebyś przeczytał ten notatnik. Jakby co, jestem obok.
Wszystko z najprzedniejszych winnic.
Na winie Jaskier zna się jak nikt.
Kolegium Profesorów Uniwersytetu Oksenfurckiego ma zaszczyt nadać Julianowi Alfredowi Pankracowi, wicehrabiemu de Lettenhove, tytuł magistra septem artes liberales.
Julian Alfred Pankratz. Ciągle zapominam, że on się tak głupio nazywa.
Srebrny laur w dorocznym konkursie truwerskim dla mistrza Jaskra.
A sam książę Hereward mu go wręczył. Pamiętam ucztę na cześć laureatów. Jaskier uczył świnie jodłowania, a ja... Zostawmy to.
Co tu jeszcze robisz? Szukasz czegoś?
A sprawdzam, czy nic nie zginęło. Cholera wie, czy czegoś nie wynieśli i nie sprzedali.
W sumie dobrze się składa. Chciałem cię jeszcze o coś zapytać. Ona by chciała tylko na jedwabiach, ale gdy trzeba i siennik się nada.
Molly sprząta w willi baronowej Lavalette.
Miał w zasięgu baronową, a poprzestał na pokojówce?
Hmm, wiesz, Jaskier nie szereguje ludzi ze względu na pochodzenie. W łóżku wszyscy są równi.
No tak, poza tym dobry poeta to dobry obserwator życia, a taki musi badać świat z różnych perspektyw. Gdybym go nie znał, pomyślałbym, że jest zazdrosny o Marabellę.
Ech, to chyba nie to. To jego dawna uczennica. Trochę mi o niej opowiadał.
Chyba nie chcę tego słuchać.
I słusznie, bo w którymś momencie zaczęło się robić między nimi dziwnie.
To znaczy?
No, kazała mu się przebierać, mówiła do niego Christian, a siebie nazywała Anastazją.
Rzeczywiście, galopująca perwersja.
Żebyś wiedział. Raz mu powiedziała, że jest jej ogierem, a ten to oczywiście wziął za komplement. Ale jak wyjęła z szafki wędzidło i lejce, to zwiał przez okno.
Wespula, coś mi mówi to imię. Czy to nie ona kiedyś wyrzuciła przez okno jego gacie?
Ona...
I darła się na pół Novigradu, że jest łajzą i zachrypniętym bażantem?
Ona...
I rzucała za nim doniczkami?
Cóż, stara miłość nie rdzewieje.
Postać niezwykła, co naturę ma zmienną. Kto spojrzy w jej oczy, dostrzeże niejedno. A, wyczuwam jakąś większą fascynację.
No, nie przepadam za elfkami, ale to jest wyjątek. Sama Francesca Findabair byłaby o nią zazdrosna.
To może jednak sam do niej pójdziesz?
Nie, lepiej ty to zrób.
Czemu?
Hm, widzisz, elfia uroda jest jak młode wino z Beauclair, a ja jednak wolę czystą wódkę.
Jak róża to nie w pąsach, tak cudna roza wiecznie w dąsach. Dworskich manier uczyć się miała, miast tego jeno karłem machała. Karłem? No, no, nie podejrzewałem go o taką skromność.
<laughs> Karzeł to gwyhyr rozy faratre. Dobra nazwa, co?
Dobra. Var Attre? Jej ojciec nie jest przypadkiem nilfgaardzkim ambasadorem?
Jest. Znasz go?
To za dużo powiedziane. Zamieniłem z nim dwa słowa na zamku w Wyzimie.
No, to masz mniej więcej jasność, co to za jegomość. Zatrudnił Jaskra, żeby uczył jego córki sztuki retoryki, ale ponoć mała Roza bardziej upodobała sobie szermierkę.
Nie wierzę. Zamieniła światowej sławy barda na zwykłego fechmistrza?
Podobno nie jednego. Co chwilę słyszę, że jej kolejni nauczyciele rezygnują, bo spuściła im manto. Teraz podobno jej ojciec znowu szuka kogoś nowego.
No to chyba wiem to, co chciałem wiedzieć. Dzięki za pomoc. Mam jeszcze pytanie co do...
No, to...
No to chyba...